Ale chmurzysko. Łolesiu. Potężny. Będzie padać. Dobrze. Ach, niedzielny spacerek.
Torby.
O, śmietnik. No to idziemy. No tutaj wysyp papierów jest solidny. Tam coś leży. Tu jakieś papiery. Buty, po butach papiery. Zobaczmy, co my tu mamy. Tu nic.
I coś.
Świeci ta lampka, świeci.
Świeci, tak jakoś jasno, ciemno.
No właśnie, tak jakoś.
Tam są wycieraczki, tu jest jakiś baniak, tak.
Aha. Aha.
Plastikowy cały. Wieszaki. Wygląda, jakby brakowało w ogóle jakiegoś śmietnika.
To tu. O, nasrał na ścianę. No dobra.
To sobie skrót zrobili.
Mhm. Tu jest pusto. Tu są papiery, czajnik był. Płytka elektroniczna, ale nie sięgnę. Mała.
A tutaj jest patelnia.
Znów nie mamy łapki. Kurde, no. Jak cię...
Ale taka ujebana, że szok.
Ale czekaj, sprawdźmy. Tym razem. Co?
Taboret, ale...
Spód ma lekko stalowy, a reszta jest aluminium.
Mhm.
Upierdzielona strasznie.
Przypaliło komuś się, wiesz, chyba.
Mhm.
No tak to tam nic nie ma chyba specjalnie.
Mhm.
Bierzemy to, czy...
Taka ufajdolona to trochę się brzydzę teraz brać.
No ja też się tego brzydzę.
Osy tu są, uważaj.
No to nie bierzemy nic, idziemy stąd.
No. Nie, brudno. Nie w drugą? Czy...
No ja tak zaczęłam, to tutaj fajny kamper w Westfalii.
Aha, okej. Tutaj czasami jakieś sprzęty elektroniczne się zdarzały. Dekoderki się parę razy, chyba ze dwa trafiło.
No to jest szafa.
O.
Dobra, szafa.
Taka. A w szafie.
Ale syf.
O, ale zaleciało syfem. Są papiery.
Płyty były, opakowania zostały tylko.
No.
No zamykam.
Dobra. Ja się podbujałem. Ja myślałem, moneta leży. Jeszcze zerkniemy. Ciekawe, że są blisko obok siebie. Jeden obok drugiego.
No nic nie ma.
No nic, same śmieci jakieś. Powoli będzie coraz gorzej z tymi rzeczami chyba.
Dobra, chodź, idziemy dalej.
Szkło, więc nic nie ma. Idziemy tam pod śmietnik.
Tam idziemy na przełaj do tamtego i sobie jakoś zawrócimy chyba.
Mhm. No.
Łóżka tutaj bywa.
Z daleka wygląda jak wielki procesor, co nie? Kanciak z rdzeniem. <laughs> O, tam, to.
Jakieś łóżka, kible. Łóżka, kible. Widzisz, różne dziwne rzeczy.
Mhm.
Tu był ten zepsuty Sharp.
On jest zepsuty?
No, rozebrany już, nie?
Aha.
No ten telewizor, nie?
Aquos Sharp, co w nim było?
No.
Matryca, paski.
Matryca była uszkodzona. Opony, o.
O, cia.
Znowu jakieś takie samochodowe, a to jest chyba lodówka jakaś, albo ja nie wiem co. Safe? Jezu, co to jest?
Jakaś lada, szafa chłodnicza duża.
Chyba.
O kurde, ale z deskami.
Syf jakiś.
Nie widziałem takiego sprzętu jeszcze.
Ja też nie. Zobacz, jak to bardzo zgniło.
Zgniło pod spodem, bo ktoś wycinał. No ale zasyfiało. Może tam coś w środku będzie. Nic tu ciekawego. Też nic. Palmy sobie lampkę dopalającą.
O Jezu, ptak był. Wystraszył mnie skurczybyk.
<laughs>
No to był telewizor.
Tak.
No, kineskopowy, ale został tylko tył z niego.
Żadnej płytki.
No widzisz, tylko to.
Aha. Duży był.
Nie mam płytek i styropian tylko.
Czy ktoś rozebrał gdzieś indziej chyba? Może w domu nic nie ma.
Bo wcześniej i wiesz, wysypał gdzieś i ten, i nie wiem.
Może. Mhm.
To co idziemy ten.
No to teraz tam co nie.
No tak, bo tu już nic nie będzie.
Mhm. No tam to nic nie ma.
No w tamtą stronę jedziemy można, nie?
Czekaj, tu jakaś reklamówka jeszcze, ale pewnie pewnie tak.
Z butelkami tam.
No, z butelkami. Kuźwa, daleko było wrzucić. O, tu.
Jezu, dziwny taki biały.
Prawie biały fotel. I to tyle z ciekawych rzeczy tutaj.
No, tyle z ciekawych rzeczy.
Nic więcej. W sumie tu też mogę nagrać. Jesteśmy w lesie. O, tak. W lesie na jakichś starych torach. Jak patrzymy, może jakieś ochłapy gdzieś zostały. Jakaś elektroniczka drobna. Drucik jakiś, nie?
Nie ma nic. Wszystko wybrane raczej już.
Mhm. No, tu coś pewnie po telewizorze. O cię, kurczę. Ale zgnite podkłady.
Tutaj są lodówki rozbrojone, ale to takie, wiesz, one już tu długo leżą.
Jeszcze same pianki zostały.
Same pianki pozostawały.
Mhm. Jakiś kibel.
No, jakieś drzwi od lodówki.
Mhm.
Stojak od parasola stoi ten.
Kurde, kaptur mi ściągło. Prawie że. Co tu mamy?
Tak zwane wrocławskie zakamarki.
Mhm. Tego stojaka to nie uniosę. <laughs> Duży. Kto go tu przytarmosił? Ktoś dał radę. Nic ciekawego tam chyba nie widzę.
Nie, nie, nic nie widzę tu.
Mhm. W takim miejscu GoPro ma co robić. Tyle
Nie wiem, bo to jest strasznie dużo tych kolorów różnych.
Tyle, tak, zmieniającego się obrazu, szczególików.
Światła.
Wszystko zakodować. To się zarywają rzeczy pod nogami.
Za ciężki.
No. Jakiś coś, fragmencik.
Tu będą same plastiki, tylko rozbite. Podejrzewam, nic więcej tu nie będzie.
Mhm. Resztki telewizora. Sony.
Rozbity telewizor.
Kineskopowy zresztą. A to chyba nie jest od telewizora. Wygląda jako do ekspresu. Tak. Tak. Jakieś tam żadnej elektroniki ani metali.
Można kawałek pójść w tamtą stronę zobaczyć, nie?
Tamtą zobaczymy. No.
Tam jeszcze nie byliśmy.
Te podkłady niedługo się rozłożą całkiem. Też jeszcze tych szynnik nie zapierniczył. Ciekawe, ile trzeba by ciąć szlifierką kątową, żeby to przeciąć. Taką.
Długo. Na tyle pewnie długo, że ktoś by już zadzwonił.
O, ktoś tu strzelał. Widzisz? O, ale tu butelek.
Aha. Ale tu skład.
Mhm. Ktoś tu strzelał, jest nawet
Ktoś ze strzelnicę zrobił, tak?
nabój. No. Nabój ostatnio był metal, ale nie aluminiowy. Myślałem, że to
Uważaj, bo tu są też takie gówna.
aluminium, ale
Tu się da wejść.
da się? Ciężko właśnie.
Nie wiem. Da się chyba tamtą stronę.
Ścieżka, ścieżka.
To chyba coś wdepnij.
Albo się poślizgło, bo moje buty też czasami się tak poślizgną. Myślę, że wdepłem, a one po prostu nie mają bieżnika już.
Aha.
I po liściu się poślizgną na przykład.
No tu się da wyleźć.
Dobra, to idziemy w osiedle. Fotel. I tam, tam, tam. Idziemy do...
Zajrzeć to.
Tu szkło jakieś stoi, szyby z czego.
Tak. Do bieda szybu zajrzymy.
Wygląda, jakby ktoś jakieś terrarium rozebrał. Jest silikonowane jest.
No tak, silikonowe, tak. O kurcze, panie.
O kurczek.
Była sobie pralka.
Pralka.
Bęben został pewnie, ale...
Bo jego jest zawsze najciężej patrol, bardzo rozbity.
Mhm. Aha. W tym koszu zawsze fajne rzeczy są.
Gliniany.
Czy do pooglądania, bo rzadko do... Chociaż zabraliśmy stąd parę rzeczy.
A, parę tak, ale...
Ale do pooglądania też często jest. I pierwszy tutaj rzadko są śmietniki ustawione.
No bęben jest, ale to się nie ten. To się nie nada, żeby to zabierać.
Jakby się uparł i podjechał tu autem, to można na ścisłe.
Ale nie, daj spokój, to jest toner do drukarki.
Aha.
Przestań, nie mam warunków.
No dobra, to idziemy dalej.
To ja pierdolę,
Kolejne śmietnisko. O, jagódki. Znicze. O kurde. Nawet kosze wywalone na papier.
No patrz, jaki kloszek. To są te.
Widziałem. To są chyba te znicze, ale uszczerbione niestety. Nawet ktoś wywalając meble klosze, te kosze wypierniczył, przewrócił.
No widzę właśnie.
Tam chyba nawet tabliczka jest typu nie deptać psa, nie srać w trawę albo coś takiego. A to klosz jest.
Klosz, no. No, do jakiejś lampy.
No oczywiście butelki, bo do kosza też daleko było. Tam jest jakiś wózek, taki wózeczek nasi miała, siostra miała.
Poczekaj, ja co tam przejdę, bo ja chcę zobaczyć ten klosz, co tutaj jest.
O, ale wgniesiony.
Dziwny. Widziałem, ale taki dziwny. A, bo on jest taki jakby plastikowy, wiesz?
Aha. I chyba ma te blaski.
Takiego tworzywa.
Czekaj, zobaczymy. Stal.
No, to tak jak wszystko.
Oszukany mosiądz taki.
No. Opony są same, bez żadnych tych.
Ulala.
Opony są same, bez żadnych tych.
Ale jest czyściej niż ostatnio, bo tutaj jest wolne miejsce. O, patrz, parasol, nówka praktycznie.
Nie wejdź.
Znaczy, nówka, nie nówka, ale złożony.
Nie wejdź, tylko w to.
Dobra. To jest drut stalowy. Tak, z takiego pojemnika.
Dobra, nie ma tu nic. Idziemy dalej.
Jakieś słoiki. Opony już niestety bez felg.
No to bałaganik.
Idziemy dalej, nie ma.
No.
Bałagan jak zwykle bałagan.
Tu jeszcze nie byliśmy.
No kurwa, i to nie byli.
A, po klimatyzatorze.
No.
Czyjś dom, jakaś posesja. Klimatyzatory też w pudłach przychodzą, proszę, proszę. O, pająk na nim siedzi. I...
A tu sterownik.
Mhm.
Dobra, nic nie ma.
No, wielkie. Niedawno ktoś zakładał pewnie, bo jeszcze nie wywiezione. Nie.
To było trochę tego złomu, żeby...
Tego złomu drobnego, co nie?
Tak, a teraz są meble.
Dało nam troszkę wagi do tego pewnie. Z parę złotówek nam dorzuciło.
Tam nie zaglądam, bo pewno jest zamknięte.
O, ale puszek.
O jest, psicku, no. Mebli pełno.
Ale wyprzątane, co nie? Nie ma tego złomu.
Nie ma, no.
Same meble.
Same meble. Puszki.
Strasznie dużo, kurde, nikt puszek nie chce, przecież to kasa jest też.
No. Nie wiem. No, zamknięte.
No.
Nie wiem po co. Idziemy gdzieś jeszcze, czy... I to teraz wracamy tą stroną tutaj, może, żeby zobaczyć może po drugiej stronie.
Teraz jakoś tak wrócimy, może będzie kontener jakiś.
Coś będzie.
Tutaj nic. Może jakiś kontener po drodze się trafi.
No, to analizą.
Sprzątnięte.
Kuźwa, jak posprzątane wszystko.
To tak dba, szok.
Kiedy to się kurwa stało?
No.
Czy tu zawsze leżą jakieś meble tapicerowane?
No, teraz czyściutko. Dobra, idziemy do auta i wracamy się troszeczkę stąd przyjechaliśmy, bo po drodze kontener widzieliśmy, więc jeszcze zajrzymy do kontenera. Jest i kontener. Chyba nic.
Coś sensownego?
Chyba nic. Tamto co stoi.
Lodówka tam jest turystyczna chyba.
Lodówka turystyczna. A to może to jak lodówka turystyczna, to chociaż dekiel wezmę jak jest. O, dobra, jest. A możemy całą wziąć, jest sprawna, ty.
No dawaj, bierzemy całą.
No, tylko maseczka w środku to wyrzuć. Ale jest do tego klapa. Jest może...
Jest elektryczna. Nie wiem, kabla chyba nie ma.
No nie ma kabla. Nie wiem, gdzie tu kabel wchodził, ale jest na ogniwo Peltiera, więc generalnie ogniwo fajne do zabawy, a duży radiator jeszcze. Plecak. Oj, przepraszam się.
Dobra, tam nic nie ma.
No nic. Tu też nic nie ma.
Nie. Nieopłacalne. Jeszcze raz zerknąć. A nuż się coś dojrzy. Też nie ma nic, co?
Kabel jakiś, ale nie wiem, czy nie jest czasem obskurowany.
Kabel jest.
Obskurowany.
Obskurowany.
No.
No to nie.
Tak jakby ktoś jakąś sprzątał piwnicę albo cholera wie co tak naprawdę.
Mhm.
Dobra, to bierzemy tylko tą lodówkę i idziemy. Ale ciężka jest.
No, z modułem jest ciężko. Dobra. To idziemy. Nie zamkłeś drzwi chyba.
Nie, no zamkłem drzwi.
A, zamkłeś, wydawało mi się. Rzucimy okiem, czy coś przybyło. Szczątki pralki. Albo zmywarki.
Coś dziwne do rozciągania butów chyba.
Takiego nie widziałem jeszcze.
Ja też nie.
To jest schowek. Pierdzielona samochodówka jak zwykle. Nic nie ma, kurczę.
Krzesła ciekawe.
Co jest?
Krzesła są ciekawe. No.
Tak?
Te nie? Zobacz. Tylko bardzo ten. W sensie...
Zużyte?
No chyba tak.
No już tak bardzo zużyte nie są. Nie są połamane. Mamy auto, to jest cały schowek, nie lampa.
Schowek, no schowek.
No. Generalnie mamy, więc...
Co, krzesła?
Samochód, więc jak chcesz krzesła włożyć.
No zastanawiałam się, czy nie wziąć tych krzeseł, wiesz?
Mhm. Już było tłuczone, widzę.
No, jakiś przyrząd.
Mam nagrodę pocieszenia.
Mhm.
<laughs> Kawałek kabla miedzianego.
Kabla miedzianego?
Tak.
Aha. Te krzesła są ciekawe, ja bym je wziął. Może i bym spróbował je sprzedać, wiesz?
Mhm. Jak nie, to trafiam na kontener.
Nie, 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 to
Albo pod śmietnik nasz, to nagle się okaże, że ktoś je potrzebuje.
Dasz radę je włożyć w ogóle?
Tak. Tak, tu wejdzie.
To włożymy krzesła. Ciężkie. Jeszcze z takich drewna prawdziwego. Z litego drewna.
Dasz radę?
No.
To jest rozwalone, trzeba uważać, bo obszar ci odleciało od pedału.
Aha.
Było klejone, już fajnie coś się nie udało.
Okej. To trzeba to będzie obskrobać i chyba kleić ponownie.
Malować, no.
Tylko mamy.
Do bagażnika nie wejdzie?
No bo z bagażnika wkładałem z przodu rzeczy, co nie? Więc tak manewruję troszeczkę tutaj inaczej. Krzesła załadowane.
Krzesło może się można spróbować sprzedać może.
Mhm.
Może się sprzedamy.
No pianka twarda. I tak to nic, co nie? Nie widzę nic. Same meble.
No nic nie widać, przynajmniej od góry nawet.
No, meble, płytki, grube płytki. Chyba podłogowe. I samochodówka, jak zwykle. No, tylko dwa te krzesła były, co nie? Dwa.
No, tylko dwa były.
Ale pianki. Co to dziwne. Idzie czy nie idzie? Nie idzie. Kurde molek. W dziwną stronę.
To mi niepotrzebne w sumie. Co masz, firanę?
Firanę mam.
Wytarmosiłem teleskop. Nie wiem po co, ale mam.
Ale ja sobie te dwie firany chyba wezmę, wiesz, bo one są fajne, podobają mi się.
A mi to... Tak?
Patrz, jaki obrus tu jest jeszcze, patrz. Serweta taka.
Fajny.
To ładne to jest nawet.
No.
To też wezmę. Zobaczę, co to jest to jeszcze. To by trzeba było prać chyba, bo to jest...
No wszystko z tych trzeba prać.
Oczywiście tak, ale patrzę, czy to jest w ogóle warte brania.
Spore takie.
I nie widać, żeby było uszkodzone, wiesz?
Mhm.
Może jak się to wypierze, to nawet i będzie miało ładny kolor. To bym wziął na pewno. Zaniesiesz to?
A to pod spodem?
Nie, kurwa. Weź zanieś to, jak możesz. Dasz radę?
Mogę.
Czy to zanieść do samochodu mi?
To mi pod pachę. To mi się wydaje, czy deszcz pada. Coś jeszcze?
Nie wiem, patrzę tu jeszcze do tego, bo
Kolejne są.
coś tu jest jeszcze ciekawego. Może jakaś zasłona, patrz. Z żabką jeszcze. Kurwa, ile tych żabek na tym jest. No to jest chyba zasłona taka.
Mhm.
Deszcz pada, nie?
No.
Są już takie brzydkie te firany, z tego co widzę.
Plastik.
Patrz, tutaj jest jeszcze jedna taka zasłona. Tylko to nie jest zasłona na tą, na tunel, tylko taka na karnisz z żabkami.
Mhm. Mhm.
Deszcz kropi, ale z czego to nie wiem.
Właśnie. Nie widać z czego. A, z tej z boku gdzieś przywiało go.
Dobra, tu już nie ma nic w sumie. Dzięki temu ja sobie to jeszcze biorę.
Dobra, a to?
Tego nie. Ale patrzę, bo tam coś jest, patrzę jeszcze tam w głębi, ale nie wiem co to. Chciałbym tam gdzieś jakoś cupnąć. Weźmiesz mi to?
Mhm.
Czekaj, jakoś zajrzę tam od góry. Są worki na śmieci, dobra. To jest śmieć, nie ma tu nic. Tam jakieś meble i potem schodzę.
Dobra.
Nie ma już nic.
Zaraz. A, to jest stal. Nie, nie jest nierdzewna.
Firany biorę, bo fajne rzeczy są, czasami fajne kolory mają, nie?
Mhm. Mhm. No.
I chyba tu nic więcej nie było tak naprawdę, nie?
Nie. W cycusie. Aż się klei. Nie wezmę.
To są puste skrzynki, więc tu nie ma już nic, możemy sobie iść.
No dobra.
Te firany mi jeszcze weź, ja sobie je później zabiorę sobie w domu do domu. Można wcisnąć do tej lodówki nawet.
Tak? Aha, ja do torby wcisnąłem.
A, no to dobra. No.
Jak się uda jeszcze do tej wcisnąć, to wciśniemy. Ale nie wiem, czy się uda, żeby upchnąć. Może.
Chyba nie. Chociaż może. A coś jest tam jeszcze poza firanami?
Nie.
To może się uda tu jakoś upchnąć. Czy ja będzie wyprać? One są ogólnie niezniszczone, tylko po prostu są pożółknięte.
Mhm. No i dobra.
Dziękuję.
I jeszcze kontrola ostatniego śmietnika po drodze. Coś tu jest ciekawego?
Nie.
Nie. A tu pusto. To nikt nie wyrzuca śmieci w ogóle nawet.
Chyba.
No, nikt nie wyrzuca śmieci, ty. Zobacz, nikt nie wyrzuca śmieci.
Nikt nie wyrzuca. Lodówka stoi jak stała.
To nie idziemy chyba tam dalej. Bo tam, ale śmierdzi w ogóle jakąś padliną.
O, kot. No.
Albo rybą.
To nie czuję. No dobra. To wracamy w stronę słońca. <laughs>